Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Mafia Pigża. Dzisiaj witamy was w kolejnym odcinku z Farminga. Już ósmym jest dzisiaj z nami
Cześć.
Pigża Vlog, który już właściwie chyba w święta założy sobie kanał. Drugi będziemy też tam nagrywać. A dzisiaj już witamy was w kolejnym naprawdę odcinku. Teraz się trochę lecimy bardzo trochę szybciej. Właściwie dzisiaj jesteśmy u kurek. Niestety nic jeszcze nie zniosły. Trochę jest lipnie. Ale w tym odcinku jak w poprzednim kontynuujemy serię. Powiedz coś, Szymon.
No co?
Musisz co chwilę mówię mówić, bo trochę mikro ci syczy. Dobra, obrócimy sobie pług. I tu właściwie powiększamy to pole już. Nic niestety poza odcinkiem nie zdążę.
To ja będę sprzedawać ziemniaki.
Dobra. A no właściwie ty masz jeszcze do sprzedawania. Nic niestety, słuchajcie, ludzie, poza odcinkiem nie udało mi się zrobić, ponieważ brak czasu. Jak tam, ile będziesz miał jeszcze ziemniaków?
Nie wiem, z, z jeden zestaw.
Dobra, masz możliwość trochę głośniej mówienia, bo teraz słabo cię słychać.
No.
Dobra, tu jej rośnie. Nie wiem, czy nie będzie trzeba czasami nawozu dać, ale chyba za bardzo nie będzie trzeba. W tym odcinku mamy właściwie przedstawiamy orkę po raz drugi. Niestety nie myślałem, słuchajcie, myślałem, że już w kolejnym odcinku będą właściwie siewy. Ale to w kolejnym odcinku będą, już w dziewiątym odcinku chyba, jeśli dobrze kojarzę, siewy. Więc w pełni będzie już właściwie drugi sezon lecimy. To już będzie siany drugi na drugi sezon. Nie no, nawet spoko idzie. Kejsior był pokręcony na maksa, czy nie?
Nie wiem.
Też w sumie nie wiem. A możesz jeszcze trochę głośniej mówić? Bo nie wiem, czy będzie, że dobrze ci było słychać. Ile tam przyczep dasz radę na kurs załapać, czy nie?
Nie wiem, zobaczę.
Tak, już mieliśmy małe, małą przerwę właściwie. Nie wiem, czemu mi się włączyło, słuchajcie, tu. No tylko na polach, tak. A mi się tu włączyło. Nie wiem czemu, nie mam pojęcia. Ale i tak z tą stronę będzie trochę powiększać, więc właściwie nic się nie stało. Pole jest naprawdę spoczko, duże. Właściwie, bo wykorzystaliśmy trochę, bo sto osiemdziesiąt tysięcy za takie pole plus naprawdę powiększenie to jest dobry interes zrobiony.
I teraz może właściwie się chwilę wypowiem na temat i brat, na temat tych odcinków, które będą się właściwie teraz trochę nieregula-, nieregularnie pojawiały. Słuchajcie, z tego względu, że nie wiem, czy na live'ach większość może jest, może nie ma. Serdecznie zapraszam, prawie są codziennie. Nie mówiłem wam, że niestety odcinki nie będą się pojawiały regularnie, ponieważ wiadomo, mamy program Sony Vegas i słuchajcie, on jest właściwie taki darmowy. I powiem wam, że czasami przerywa w końcu nam renderowanie, jest słaba jakość po prostu i nie chcemy tego materiału wrzucać, więc trzeba jeszcze raz wyrenderować. Jeśli ktoś wrzuca, to wie, o co chodzi. Yy, filmu. No i słuchajcie, naprawdę to się przedłuża. Czasami potrafimy trzy godziny renderować sam film, co w godzinę by to wyszło. To naprawdę się przedłuża, ale staramy się, żeby było teraz wszystko regularnie. W święta oczywiście będzie wszystko jak najbardziej regularnie, bo to będzie czas wolny. To będziemy mieli po prostu czas do nagrywania. To myślimy, że nawet jakiś, jak będzie fajnie, to nawet co drugi dzień. Jeszcze by jeden odcinek dołożyć z jakiejś innej może serii, ale to się okaże. Czy jak myślisz, Szymon?
Nie wiem. No zobaczymy.
No, zobaczy się. Dobra. Ile tam na kurs załapiesz? Bo w sumie...
Nie wiem.
I teraz wam może powiem o takiej trochę bardziej przykrej sprawie. A mianowicie niestety czternastego, że wam tak powiem, grudnia, no była informacja, że YouTube podejmie suby w znacznej ilości, a niestety nam odjął prawie sto. No niestety, już byliśmy po tysiąc sześćset, właściwie dążyliśmy i odjął i nic nie mogliśmy właściwie zrobić. Teraz właściwie lecimy. Jak to nagrywam, to już jest tysiąc pięćset. Dzisiaj ludzie właściwie takie małe problemy techniczne mamy. Nie wiadomo czemu bratu mikrofon coś nie chce działać. Już załadowałeś?
Nie, nie jeszcze.
Zobaczcie, tam silo stoi, właściwie jeszcze zobaczymy, jak jakieś modyfikacje fajne wyjdą, może uda nam się postawić jakieś płotki, może się pobawić w takie rzeczy, fajną farmę, ale zobaczymy. Naprawdę, jesteśmy trochę właściwie niezadowoleni. Dobra. To właściwie można sobie wyłączyć, a ten panel sterowania zostawimy, bo to czasami też się taki buguje.
F S, a i mianowicie na razie nie wyszedł, jakieś fajne mody nie wyszły, nic. Jesteśmy, ja jestem właściwie trochę wkurzony z tego powodu, że jakby taki season mod nie wyszedł, czy mod śniegu właściwie, tak jak to można powiedzieć. Nic jeszcze nie wyszło. No trochę można wam powiem, że się no wkurzyć, bo właściwie myślałem, że na właściwie na święta coś wyjdzie, a na razie jeszcze nic nie wyszło. Jeśli wyjdzie, to będę chciał na przykład dodać tam na jakiś czas mod śniegu, bo to albo na innej se serii po prostu poprowadzić, aby to fajnie po prostu wyszło. Ale to się jeszcze okaże. Zmieścisz na dwie? Bo już tak właśnie się dziwię, bo ile tam było?
No zmieszczę.
No dobra, no to słuchajcie, trochę kasy się zbierze. sto sześćdziesiąt sześć tysięcy, prawie sto sześćdziesiąt siedem tysięcy mamy, więc nawet jest spoko, jak już na ósmy odcinek, to jeszcze jest nawet, nawet. Dodali właściwie opcję, jak w poprzednim odcinku widzieliście, równania terenu i malowania terenu. Moje takie jest zdanie, bo już testowałem dosyć długo. Spoko jest takie coś, że właściwie dodadzą takie coś, ale słuchajcie, jak ja tu zapłaciłem prawie dziesięć tysięcy, oj, znów zagapiłem się. Jak słuchajcie, dziesięć tysięcy zapłaciłem za równanie terenu, no to bez przesady, nie równanie, tylko właściwie malowanie terenu, które też to dziwnie malowanie. Ale to już tak jest nazwa. No to naprawdę trochę tam za malowanie niestety trochę się zapłaciło dużo, za równanie niestety też bierze się. Więc to naprawdę, słuchajcie, trzeba mieć kasę, albo w sumie wziąć kredyt czy coś, nie? Bo jak od zera, no to nie można sobie dodać kasy. Bo to jest seria oczywiście od zera. Nie no, nawet sporo się pora powiększyło. Kury nadal nie chcą się jeść, nieść, to jest właśnie mały problem. Bo utrudnienie zawsze by jakaś kaska była, a tu nadal nie ma. Możecie napisać, czy takie odcinki wam się podobają. Staramy się właściwie jak możemy nagrywać jak najlepiej montaż. Co prawda mało czasu jest, ale też się staramy, żeby było po prostu dla was jak najlepiej. Żebyście mieli wszystko w bardzo dobrej jakości i w terminach. Jak skończysz, to masz jakieś plany na robienie?
Mm, Nie wiem, zobaczę.
W sumie było można jakieś... Nie wiem, czy to nawozu by nie było trzeba, ale to chyba na kolejny odcinek byśmy zobaczyli. Jak to byś tu sobie siewy zaczął. I w sumie chyba było trzeba zacząć już w tym odcinku, nie. Ale w kolejnym było trzeba zacząć Szymon misję. Bo wiadomo, trochę za do... dużo nie dostanie się z misji, bo zobaczcie na przykład.
Tu mamy jak cztery, sześć, tysiąc. Dużo jest po tysiąc dwa, bo tu jest siedem tysięcy. Słuchajcie, zawsze coś. Zawsze coś. Fajnie by się to prawda w trójkę grało. Dobra, już właściwie jesteśmy, trzecia przerwa to już jest naprawdę bardzo dużo. Ale niestety niedziela przed świętami, przygotowania, każdy właściwie w biegu i tak samo my. Odcinek, słuchajcie, nie będzie trwał długo. No właściwie chyba jeszcze dwie minuty i będziemy kończyli, ponieważ będziemy musieli iść. Nie będzie długi, ale kolejny odcinek postaramy się dla was odwalić w miarę, w miarę fajnego, żeby dosyć dużo się na nim działo. W tym odcinku jeszcze na koniec przypomnę, ale w tym odcinku dajemy próg trzydzieści jeden łapek, jeszcze takiej sumy nie było. Już jedziesz wywieźć, czy nie?
No już jestem w drodze.
A dobra, no to akurat może sobie wywieziesz. Ja tu dojadę do końca, pokażę jak wszystko jeszcze na gospodarstwie, czy się pozmieniało. Zobaczcie, tam przy polu jeszcze dwadzieścia było, można ten róg, jak widzicie, trochę zielony zrobić, ale to jest na kolejny sezon. Zawsze się tak mówi, co więcej pola jest, to już jest. Jeśli macie jakieś, słuchajcie, jakieś pomysły na odcinki, to naprawdę dawajcie, ponieważ jakieś macie już nawet fajne mapki, to chętnie byśmy wzięli nawet raz w tygodniu z jakiejś innej mapki serię pociągnąć, bo mi się wydaje, że po prostu takie samo to trochę może znudzić się w styczniu. Już ty będziesz leciał, Szymon, czy jeszcze nie?
No, zero.
To w razie co się pożegnasz na czacie. Na czacie już z live'a przyzwyczajenie. Nie wiem nawet, czy ten odcinek będzie trwał około dziesięć minut, ale niestety dłuższego za bardzo nie mogę zrobić. A chcę, żeby dla was po prostu się coś pojawiło. W końcu systematyczność to połowa istnienia kanału. Ile sto osiemdziesiąt z jednej chyba przyczepy, a z drugiej P I D L. To brat się już z wami pożegnał, ja też za chwilę właściwie. Ile dostałeś? dziewięć tysięcy, o ładnie. Pięknie, jeżeli dostałeś dziewięć tysięcy. Aha, brat już poszedł właściwie. Bo naprawdę trochę pracy jest. Jak szczególnie jak wiadomo, jak to żyje na wsi, to zawsze jest. Tu jest zasiana trawa. Tu właściwie będzie trzeba jeszcze tak nawieść. Chyba myślę, wydaje, że na tym odcinku będziemy nawozić pola. Tak właściwie? Już wam tak powiem. Tak, zaorzemy na pewno sobie już, na pewno na kolejnym odcinku będzie zaorane. Nawiezienie, tak, tu jest całe nawiezione, ale tu trzeba jeszcze właściwie raz nawieźć całość.
Yy, I tu właściwie tak się gospodarka prezentuje. Tu trochę zmienialiśmy tekstury. Tak bardzo niedokładnie. Tu jest zmieniona fajna teksturka. Jak to malowanie jest w opcji w sklepie. W wersji jeden kropka dwa kropka zero, jeśli dobrze kojarzę. Najnowszej aktualizacji. Tak silos jest postawiony. W kolejnych odcinkach będziemy się starali rozbudowywać dalej. Może jakąś wiatkę postawić, garaż. Ale słuchajcie, sto siedemdziesiąt tysięcy nie jest aż dużo, byśmy musieli tak pociągnąć do... Chyba myślę, że w następnym sezonie to na pewno coś postawimy. Silos jak na razie dobry wybór, posłuchajcie, bo na przykład mniejszy właściwie silos, yy, silosy kosztuje, zobaczcie, sto dziesięć, a jest połowę mniejszy, a jest siedemdziesiąt tysięcy różnicy. To właściwie aż tak nie jest. Co prawda mogliśmy trochę bardziej realnie i mniejszego postawić, ale to już nie jest aż tak ważne. Właściwie już zapomnieliśmy kombajn oddać, więc ja jeszcze jadę kombajn oddać. A właściwie nie wiem, czy tak nie można oddać. Ym, dobra, maszyny. Odjedziemy sobie tak, że można po prostu chyba go, mi się wydaje, oddać. Ale nie jestem pewny. Nie, trzeba jechać do sklepu. Mi się tak dobrze kojarzy. Więc pojedziemy sobie do sklepu, oddamy go, właściwie zapomnieliśmy. Oddamy, ale chyba dużo kasy nam nie pobrało. Okaże się właściwie po północy, jak będą koszty oddania maszyn, czy takie coś, coś w tym stylu. Nie no, według mnie naprawdę był kombajnik spoko, fajny by się taki coś, taki kombajn przydał w gospodarstwie, ale niestety, słuchajcie, kosztuje sto tysięcy dobre, a sto tysięcy to już jest dosyć, dosyć. A nie możemy właściwie spłukać się do zera, ponieważ kaska się przyda do wszystkiego. Tak o wygląda. Możecie zobaczyć. Jedzie kombajnik. Tu jeszcze są worki z wapnem. Tak. Zwróć. Dobra. Zwrócone jest. O, tu widzicie, na gospodarstwie brat jeszcze na łyżce nawet ma. To nawet cofniemy i wysypiemy już od razu. Realnie jak najbardziej. O, dwieście nawet nie jest tak źle. Tak więc słuchajcie, z takim momentem Kejsiora będę się już z wami żegnał. Yy, dziękuję, mówię, trzydzieści jeden łapek i wlatuje kolejny odcinek serii od zera. Właściwie tu wapno jeszcze będzie potrzebne, jak zauważę. Ja się też będę, ludzie, z wami żegnał. Do kolejnego odcinka. Narka.